Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie i gorąco witam wszystkich nocnych marków, którzy nie mogą spać tej nocy, którzy czuwają, czekają, być może modlą się, czekacie na jakieś słowo od Pana. Jesteście, może trwacie w jakiejś takiej ciemności, która właśnie ciągle wam przeszkadza w życiu. Może w takiej ciemności, w której nie wiecie, co dalej, co robić, gdzie was Pan Bóg posyła. Pozdrawiam was serdecznie z miejsca, w którym teraz jestem. Od wczoraj jestem w miejscowości bodajże Wierzchowo, gdzieś koło Łodzi w centralnej Polsce. Jestem tutaj na takich dniach skupienia z taką bardzo przesympatyczną, wspaniałą wspólnotą pięknych stóp. Siedzę sobie teraz, te słowa do Ciebie kieruję z pięknej kaplicy nowej, wypełnioną pełną ikonami, pięknymi, barwnymi, głębokimi. Nie chcę aż się z tego miejsca wychodzić. Miejsca, które jest marzeniem, żeby tak każdy kościół wyglądał. Jest po prostu cudownie. Otwieram sobie Pismo Święte razem z Tobą na 18 rozdziale, na tym fragmencie, który dzisiaj Kościół czytał w sobotę na liturgii. Tą Ewangelię, tą przypowieść o modlitwie, jak to nazwał Łukasz, że zawsze powinni się uczniowie modlić i nie ustawać. I gdzieś szukam w tych słowach, w tej przypowieści jakiejś wskazówki na tą noc. Tam jest piękna historia, piękna opowieść o tej wdowie, która naprzykrza się pewnemu sędziemu. I on mówi przepiękne zdanie, ten człowiek, że chociaż Boga się nie boję, chociaż nie liczę się z ludźmi, nie szanuję ludzi, to jednak ponieważ dlatego, że się naprzykrza mi ta wdowa, to wezmę ją w obronę, aby mi nie nachodziła i nie zadręczała mnie. Tam dokładnie napisane jest, słowa są użyte, żeby mnie nie pobiła. Jezus pokazuje jakby przez przykład tej wdowy i tego sędziego, pokazuje nam, jak powinniśmy się modlić.
Że to powinno być takie wołanie. Nie prosić pobożnie, żeby te modlitwy nie były takie poukładane. Że jeżeli rzeczywiście znajdujesz się w takiej sytuacji dramatycznej, bez wyjścia, to wołaj do Pana Boga. Tak, żeby Pan Bóg pomyślał, wysłucham go, wysłucham ją, bo boję się, że mi wybije zęby. Żebyś wykrzyczał dzisiaj tej nocy Panu Bogu. Żebyś nie mówił mu jakichś tam pobożnych frazesów, które może są daleko od twojego serca. Ale wykrzycz ile potrafisz. Wyrycz to w poduszkę przed Panem Bogiem. Nie wstydź się dzisiaj nawet łez. Nie wstydź się tego, że może pobudzisz kogoś w domu. Wykrzycz pomoc do Pana Boga. Wykrzycz z całego serca. On na to czeka. Czeka na ciebie, na twoje wołanie. A kiedy tak wykrzyczysz, wiedz, że Pan Bóg do ciebie przyjdzie. On mówi, nie zostawię samego. Nie pozostawię. Prędko przyjdę i wezmę ją w obronę. Pan Bóg chce przyjść jak najszybciej do ciebie. Chce być tej nocy razem z tobą. Nie bądź dzisiaj potulnym barankiem. Bądź tą wdową, która z całych sił, z całego serca natręcz, tak, nawet nie wiem, jakich użyć słów, tak, żebyś się naprzykrzył Panu Bogu. On chce teraz twojego wołania. Więc ja już przestaję mówić, a ty zacznij wołać do Pana, tak jak potrafisz. Jeżeli rzeczywiście ta noc, w której jesteś, jest straszną nocą, jest potworną sytuacją, to krzycz do Pana Boga. A On już tej nocy, w tym momencie do ciebie chce przyjść. Dobranoc, dobrych, Bożych snów. Jutro dobrej niedzieli. Pamiętaj, żeby pójść do kościoła. Jutro się z Nim spotkaj. Otwórz swoje serce na Jego słowo. Wreszcie przyjmij Go do swojego serca w Komunii Świętej. Jeżeli nie jesteś w stanie łaski uświęcającej, idź do spowiedzi jutro. Znajdź księdza. Powiedz, że potrzebujesz natychmiast pojednania się z Panem Bogiem. I nakarm się Panem Bogiem. Nasyć na cały tydzień, żebyś miał siłę. Z Panem Bogiem pamiętam o was w modlitwie, wy też pamiętajcie. Omodlajmy te nocne marki, omodlajmy wszystkich ludzi, którzy rzeczywiście są tymi nocnymi markami, rzeczywiście trwają w jakiejś potwornej ciemności i nocy. Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.